Po upływie 30 lat mogę powiedzieć, że po dzisiejszym dniu szczególnie mam ogromną satysfakcję, kiedy to nie jest tylko praca moja i mojego męża. To jest praca, tak jak ktoś powiedział, poprzedników. Byli członkowie zarządu, którzy też już dawno powyjeżdżali. Są ci, co jeszcze tu zostali. I są członkowie, którzy byli, przyprowadzili swoje dzieci i już nawet wnuków. I są tak, i ludzie, którzy później przyszli, już bez dzieci, bez wnuków, ale tak pracują pieczołowicie, taki zgrany zespół tak wygląda jak w domu, jak w rodzinie. Wczoraj tak się wszyscy przygotowywali do tych gości, że po prostu wyglądało to tak, jak w rodzinie ma przyjechać jakiś bardzo dostojny gość. Pracują wszyscy, każdy, kto jak może. Dzieci odpracowywały te swoje tańce, śpiewy, te recytacje, ten polonez. Prowadzący polonez nie spał, ale działał, żeby wszystko wypadło dobrze. Ci, co robili dla dzieci prezenty, to tak dużo pracy. To tyle pracy, żeby to przygotować, ten ostateczny taki rezultat, żeby wyszedł taki, jak chce się w rodzinie, że jak przyszli goście, to chce się ich i przyjąć, i poczęstować, i zainteresować czymś, i podzielić się swoją radością. No po prostu dzisiaj mogę powiedzieć, że jeżeli mówić o sobie i o moim mężu, to nie czujemy, że to 30 lat pracy. Czujemy, że to jest 30 lat uczenia się bycia w szerszym gronie rodzin. I najbardziej satysfakcję nam przynosi to, kiedy my widzimy, że w tym gronie rodzin jest poważne grono rodzin, które się czują jak rodzina. Wiadomo, że w każdej wspólnocie, stowarzyszeniu bywają różne trudniejsze sytuacje, nieporozumienia, tak samo jak w rodzinie. Ale na ogół widzę, jak patrzę nawet na naszego kaplana, 25 lat duszpasterzem był ojciec Władysław Lizun. I widocznie droga mu była ta rodzina rodzin, chociaż dużo już nie ma tych, co byli przy nim. I że on chciał przyjechać kilka dni, on jest z nami i modlitwy prowadzi, i spowiada, i rozmawia, i wysłuchuje, i zdjęcia robi. Po prostu my się ogromnie cieszymy. My się ogromnie cieszymy, wiecie z czego? Tak już tam nie chcę się powtarzać, ale się powtórzę, że na początku to były polskie rodziny. Potem były już rodziny mieszane. I trzeba było bardzo ostrożnie rozmawiać z ludźmi, żeby jeden drugiemu nie zarzucił Czegoś, czego nie należy. Nowe wyzwania dla rodziny rodzin. Po pierwsze, że wojna nauczyła nas bardzo tego dzielenia się. Zawsze u nas było dzielenie się, ale dzielenia się z innym, rozszerzone kolo, bo są uchodźcy. Na początku to było taka pomoc, jak wszyscy. Wszyscy szli na dworzec, wszyscy nieśli kanapki, wszyscy robili kanapki. Teraz uderzyła rakieta niedaleko tam kogoś. On już spakował torbę z kanapkami, z serwetkami, z wodą, nawet z kocem, bo idzie, bo tam chyba ludzie zostali. Widzę, że to, może to i zależy od każdego człowieka indywidualnie, ale to poczucie tej wspólnoty, że my się mamy trzymać razem, że jeżeli u nas jest tutaj, nie ma wojny takiej wyraźnej, to jednak my przynajmniej powinniśmy okazywać jeden drugiemu pomoc dużą, bo się, jak powiedział jeden nasz kolega, cieszmy się, żeśmy się, jak śpiewamy, my się rano obudzili, byśmy Cię, Panie, chwalili, to cieszmy się, że jeszcze się budzimy i siebie widzimy. I wczoraj na wieczornej modlitwie też młody ojciec z Mościsk, wielodzietna rodzina i goście z Warszawy słuchali jego modlitwę, a modlitwa nie tylko taka tradycyjna, spontaniczna. I w spontanicznej modlitwie on się modlił, żeby dzisiaj nie było trwogi, żeby my wszyscy się obudzili żywi i nasi bliscy i w ogóle, żeby my byli żywi i siebie widzieli. I tak teraz wyzwania nowe co do tego spróbować, jak jeszcze można się udzielać i pomagać, żeby było, że istniejemy, a drugie, żebyśmy jeszcze bardziej cenili sobie jeden drugiego, niezależnie od tego, czy ktoś mówi po polsku, czy po ukraińsku. Szczególnie na to zwracamy uwagę, że my wszyscy володіємо українською мовою, літературною і вживаємо її. Ale jak tu jest możliwość polskości się nauczyć, to tu jest właśnie ten moment i dzisiaj w kościele na mszy świętej właśnie po prostu ja byłam, widziałam, że chyba wszyscy byli wzruszeni tym mocnym śpiewem polskim, staropolskim powiedzmy, że jednak ludzie lubią to, ludzie pamiętają to, że to jest nasza religia, jest wiara, ale też mocna tradycja, że trwać w tych tradycjach. Póki żyjemy, trwajmy w tradycjach i w tym dobrym, w dobrych sercach jeden do drugiego. Tak uważam. I jeszcze jedno bardzo ważne jest, że dzieci i młodzież, którzy wyrośli w rodzinie rodzin, oni się zachowują wszyscy jak gospodarze. Wobec tych, co przyjeżdżają, ale nie jak gospodarze, którzy z góry patrzą, tylko gospodarze, którzy przyjmują nowe rodziny. To jest bardzo ważne też.